Rak jelita grubego w skali globalnej należy do pierwszej trójki najgroźniejszych zabójców, obok raka płuc i raka piersi. Jedna trzecia przypadków raka jelita grubego zlokalizowana jest w odbytnicy, a dwie trzecie w okrężnicy. Objawy zależą od lokalizacji. Jeśli jest to rak odbytnicy, to chory zgłasza się z krwią w stolcu. Jeśli mamy do czynienia z rakiem okrężnicy, to pozytywny wynik na krew utajoną, anemia z niedoboru żelaza, zmiana rytmu wypróżnień z normalnego na zaparcia lub luźne stolce. Co robi lekarz rodzinny w celu profilaktyki lub diagnostyki raka jelita grubego? Badanie per rectum przez odbyt. Raki odbytnicy dostępne są w badaniu palcem przez odbyt. Badanie stolca na krew utajoną, rektoskopia w przychodni, kolonoskopia w szpitalu. Zapraszam wszystkich pacjentów do lekarza rodzinnego na badania profilaktyczne raka jelita grubego.